Dzień dobry. Szanowni Państwo, wielu ministrów obecnego rządu przeszło w ciągu ostatniego roku ogromne metamorfozy. Ludzie, którzy jeszcze rok temu byli przeciwnikami rekordowego deficytu budżetowego, teraz okazują się entuzjastami rekordowego deficytu budżetowego. Ludzie, którzy kilkanaście miesięcy temu krytykowali upolitycznianie spółek państwowych, dzisiaj są entuzjastami tego upolityczniania i obsadzania różnymi krewnymi i znajomymi polityków intratnych pozycji w spółkach Skarbu Państwa. Ale nikt chyba nie przeszedł tak radykalnej metamorfozy jak pan Maciej Lasek, pełnomocnik rządu do spraw budowy Centralnego Portu Komunikacyjnego. Otóż pan Lasek jeszcze rok, dwa lata temu był liderem ruchu Nie dla C P K, był człowiekiem, który w licznych wywiadach medialnych określał projekt C P K mianem megalomanii. Był zwolennikiem koncepcji rozmaitych bajek w stylu triportów, kwadroportów. No generalnie robił wszystko, żeby uniknąć budowy Centralnego Portu Komunikacyjnego i przekonać Polaków do niebudowania tego portu. No i Polacy nie dali się przekonać i obecnie pan minister Lasek przyjmuje postawę dokładnie odwrotną. Mianowicie wychodzi chociażby w tym tygodniu na posiedzeniu Sejmu i ogłasza, że on jak najbardziej jest zwolennikiem budowy C P K, on zawsze był zwolennikiem budowy C P K i dopiero on zbuduje to C P K, bo nikt poza nim nie chce zbudowania Centralnego Portu Komunikacyjnego. No i byłoby to bardzo budujące, tak? Gdybyśmy mogli na słowo uwierzyć ministrowi Laskowi, że on rzeczywiście to C P K zbuduje. Niestety rzeczywistość, faktyczne działania, a nie słowa ministra Laska mówią trochę co innego. Przez ostatni rok, rok pełnienia funkcji pełnomocnika rządu do spraw C P K, pan minister Lasek spędzał czas głównie rozpisując kolejne nieudane przetargi na zorganizowanie audytów tego, jak wyglądało budowanie C P K w czasie rządów PiSu. W czasie tych audytów prace nad Centralnym Portem Komunikacyjnym się praktycznie nie toczyły. Tak, działalność spółki C P K została przez ministra Laska sparaliżowana. Jednocześnie z tym, kiedy minister Lasek wychodzi i mówi, że jest zwolennikiem budowy C P K, wychodzi też i mówi, że chce rozbudowywać Okęcie, rozbudowywać warszawskie lotnisko Chopina. Problem w tym, że to są dwie postawy sprzeczne ze sobą, dlatego że lotnisko Chopina konkuruje, z, konkurowałoby tak, z lotniskiem C P K, kiedy, jeśli to lotnisko C P K powstanie. I w takiej sytuacji to jest porównywalna sytuacja do tego, jakby jeden właściciel w dwóch sąsiadujących ze sobą lokalach otworzył dwa identyczne sklepy sprzedające identyczny asortyment. No po prostu absurd, robienie konkurencji samemu sobie. Więc rozbudowę lotniska Chopina no nie można traktować inaczej niż właśnie próbę e, utrudnienia powstania, utrudnienia odniesienia sukcesu przez Centralny Port Komunikacyjny.
W tym samym czasie minister Lasek ogranicza także kluczowy komponent kolejowy całego projektu Centralnego Portu Komunikacyjnego. Kolejne nitki kolejowe są odcinane, kolejne miasta, nieraz tak duże miasta jak Kalisz, są wycinane, tak, z bycia miastami połączonymi z nowym hubem kolejowo-lotniczym. I to wszystko, to wszystko, szanowni państwo, świadczy o tym, że minister Lasek, wbrew temu, co powiedziałem na samym początku, wcale nie przeszedł metamorfozy. On nadal jest radykalnym przeciwnikiem Centralnego Portu Komunikacyjnego. Zmienił tylko taktykę. Wcześniej prowadził z C P K otwartą wojnę, teraz przeszedł do akcji sabotażowej. Zakamuflował się jako teoretycznie zwolennik C P K, a w praktyce jako pełnomocnik rządu do spraw C P K robi wszystko, żeby C P K nigdy nie powstało. I robi to na wielu różnych odcinkach, jednocześnie angażując całą machinę propagandową Platformy Obywatelskiej w to, żeby przekonać Polaków, że on to jak najbardziej, on to zawsze był za Centralnym Portem Komunikacyjnym. Skutek tych działań może być dwojaki. Albo że to C P K nigdy nie powstanie, bo uda się ministrowi Laskowi ten projekt rozmienić na drobne i po prostu się to wszystko rozejdzie po kościach, albo cały projekt zakończy się, realizowany w ten sposób, jakąś spektakularną klapą, która przekona Polaków na następne pięćdziesiąt lat, że żadnego odważnego projektu infrastrukturalnego w Polsce nie ma sensu podejmować. Takie są cele ministra Laska. Żeby się przed tym zabezpieczyć, Żeby się przed tym zabezpieczyć, szanowni państwo, mamy receptę w postaci obywatelskiego projektu ustawy Tak dla C P K, która za godzinę w Sejmie będzie przedmiotem debaty i która obejmuje regulacje narzucające sztywne ramy realizowania projektu Centralnego Portu Komunikacyjnego. Ustawa Tak dla C P K wskazuje jasno, jaki projekt, w jakim terminie, w jaki sposób ma zostać zrealizowany, zostawiając oczywiście jakiś margines swobody, bo takie projekty siłą rzeczy tak, wymagają zmian, wymagają aktualizacji, ale chodzi o to, żeby uniemożliwić ministrowi Laskowi manipulowanie, tak, manipulowanie przy projektach komponentu kolejowego, manipulowanie terminami budowy, manipulowanie tym, co się dzieje na innych lotniskach i tworzenie bezsensownej konkurencji, tak, dla Państwowego Centralnego Portu Komunikacyjnego. Jeżeli chcemy, żeby w Polsce powstało międzynarodowe lotnisko adekwatne do wielkości naszego kraju, tak, piątego kraju w Unii Europejskiej, jeżeli chcemy, żeby Polacy mieli łatwy dostęp do lotów międzynarodowych, jeżeli chcemy wyższych wpływów z V A T u, chcemy, żeby pieniądze pochodzące z handlu międzynarodowego trafiały do polskiego budżetu, a nie do budżetu niemieckiego, tak jak to się w tej chwili dzieje, bo cargo, tak, transporty lotnicze przechodzą przez lotniska niemieckie, to poprzyjmy ustawę Tak dla C P K. I mój apel do rządu Składa się z dwóch punktów. Po pierwsze, apeluję do rządu, że jeżeli chcą C P K, jeżeli chcą przekonać Polaków, że chcą C P K, to zagłosujcie za ustawą tak dla C P K. To po pierwsze. A po drugie, panie premierze, odwołaj pana Laska z funkcji pełnomocnika rządu do spraw Centralnego Portu Komunikacyjnego. Nie może być człowiek, który jest radykalnym przeciwnikiem jakiegoś projektu, jednocześnie człowiekiem odpowiedzialnym za doprowadzenie do jego powstania. Przekażmy tę funkcję komuś, kto nie ma historii walki z Centralnym Portem Komunikacyjnym. Przekażmy tę funkcję jakiemuś apolitycznemu fachowcowi, który rzeczywiście Centralny Port Komunikacyjny zbuduje zgodnie z wytycznymi rządu, zgodnie z wytycznymi, miejmy nadzieję, ustawy tak dla C P K. A poseł Lasek niech wróci sobie do ław sejmowych i z tych ław sejmowych dalej sobie swoją e, już no, bardzo źle postrzeganą przez Polaków wojenkę z projektami infrastrukturalnymi prowadzi już na własną rękę. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, tak, pan minister Lasek urasta do rangi symbolu dla realizacji tego projektu. Ja jestem w lotnictwie ponad pół wieku i z panem ministrem Laskiem jako lotnikiem, jako ekspertem lotniczym spotykałem się dziesiątki razy, dziesiątki razy. Pan minister Lasek ma przede wszystkim doświadczenie w zakresie badania wypadków i katastrof lotniczych. I tak zastanawiam się, dlaczego powierzono mu tę funkcję. Wydaje się, że po raz pierwszy zamiast badać wypadek, ma doprowadzić do katastrofy, tym razem projektu C P K. I moi drodzy Państwo, ten wyjątkowy projekt pod względem skali, pod względem koniecznych nakładów, pod względem skomplikowanych zależności pomiędzy poszczególnymi elementami tej projektowanej infrastruktury, to wydaje się, że to powinien być ktoś, kto ma wybitne, wieloletnie doświadczenie w zakresie realizacji tego typu inwestycji. Z całą pewnością nie jest tą osobą pan Lasek. I widzimy, że rząd Tuska raczej przypomina agencję P R-ową i wszystkie swoje działania uzależnia od tego, co na ten temat myślą Polacy. I ta zmiana frontu Laska i rządu Tuska wynika wyłącznie nie z dobrej woli jego rządu, lecz wyłącznie z presji społecznej. Z presji społecznej, bo Polacy w lot zrozumieli ideę tego projektu.
Wśród osób popierających ten projekt są przede wszystkim młodzi Polacy, którzy chcą mieszkać w Polsce nowoczesnej, podłączonej do globalnej gospodarki nie poprzez Niemcy, nie poprzez gospodarkę niemiecką. Polacy chcą żyć w kraju gospodarczo suwerennym, który nie jest niemiecką neokolonią. Obok symbolu w postaci pana Laska do rangi symbolu urasta również Rafał Trzaskowski ze swoim słynnym powiedzeniem: po co nam lotnisko, skoro jest w Berlinie? No tak, po co nam rząd, skoro jest w Berlinie, tak? Można by było rozszerzyć tego typu e, dywagacje. I bardzo chcemy podziękować e, Komitetowi Ustawodawczemu Inicjatywy Ustawodawczej Tak dla C P K. Konfederacja jako merytoryczna opozycja interesuje się warstwą merytoryczną tego projektu. Nie interesuje nas propaganda, nie interesuje nas hejterstwo w wykonaniu pana Laska. Stąd kilkanaście dni temu odbyło się specjalne posiedzenie klubu parlamentarnego Konfederacja, na które to posiedzenie zaprosiliśmy ekspertów, przedstawicieli Komitetu Ustawodawczego, gdzie przez długi czas wysłuchiwaliśmy argumentów opisujących sens tej inwestycji. Mieliśmy okazję do debaty, do zadawania pytań. Nawet w ramach naszego klubu odbyła się ciekawa dyskusja, bo to nie jest tak, że mamy jednakowe podejście do tej inwestycji. I polecam Państwu relacje, ponieważ nasz, nasze posiedzenie było transmitowane na żywo. Możecie Państwo w sieci obejrzeć właśnie relacje z tego spotkania. Jesteśmy przekonani, że to jest ostatni dzwonek, ponieważ to nie jest tak, że świat stoi w miejscu. Jeżeli my w najbliższych latach nie podejmiemy z determinacją realizacji tej infrastruktury, to zostaniemy nadal niemiecką prowincją. Nadal będziemy uzależnieni od tego, co nam Niemcy zlecą, czy nas raczą przyjąć i obsłużyć na lotnisko we Frankfurcie, czy, czy w, w innym mieście. Nie, nie zgadzamy się na taki układ. Polska, Polacy chcą żyć w państwie nowoczesnym, suwerennym. Chcemy być podłączeni do Azji, która się dynamicznie rozwija. Chcemy korzystać z dorobku również innych państw. Chcemy Podróżować po całym świecie w celach biznesowych, turystycznych, niekoniecznie przesiadając się we Frankfurcie, na Heathrow w Londynie czy w innym, na innym lotnisku w państwach, które zadbały, zadbały o swoją infrastrukturę. Konfederacja z całą pewnością popiera ten projekt i dzisiaj w czasie debaty będziemy namawiać innych posłów, posłów innych klubów do tego, by ten projekt realizować. I co ważne, jesteśmy za tym, żeby ten projekt realizować trzymając się realiów finansowych naszego państwa, sensu ekonomicznego. Nie chcemy, by ten projekt był okazją do tego, żeby gdzieś te pieniądze wędrowały do znajomych królika. Tak, ten projekt trzeba realizować sensownie również pod względem finansowym. Dziwi nas i to jest kolejny dowód na to, że deklaracje rządu Tuska i ministra Laska są kompletnie niewiarygodne. Dwa istotne fakty. Rząd Tuska wobec ogromnego deficytu, katastrofy finansów publicznych Polski zamierza realizować ten projekt wyłącznie w oparciu o budżet państwa. Kompletne nieporozumienie, kompletne nieporozumienie. Na świecie mamy wiele przykładów tego typu infrastruktury, która jest wynikiem realizacji zaangażowania finansowego i państwa, i różnego rodzaju podmiotów gospodarczych. I uważamy, że to jest gwarancja, włączenie do tego projektu firm, które mają duże doświadczenie w realizacji tego projektu, jest bardzo istotną gwarancją, że ten projekt będzie realizowany sprawnie i sensownie ekonomicznie, bo nikt inny jak przedsiębiorca nie będzie tak dbał o sens ekonomiczny działania, projektowania, budowy i później funkcjonowania tej infrastruktury. To, co, na co zwrócił uwagę poseł Michał Wawer, to jest kompletne nieporozumienie. Deklaracja, że realizujemy C P K, a jednocześnie projektowanie dużych nakładów inwestycyjnych w lotnisko na Okęciu. To lotnisko ma tak nieusuwalne, trwałe przeszkody rozwojowe, że to jest kompletnie ekonomicznie nieuzasadnione i to, co podnoszą eksperci e, zaangażowani w projekt C P K, to jest kompletnie finansowy i gospodarczy nonsens. Dziękuję bardzo.